Hej kochani! Na moim kanale jeszcze nigdy czegoś takiego nie było, więc postanowiłam, że nagram haul. Nie wiem, jak wy to tam wymawiacie i nie czepiacie się, jak ja to wymawiam, ponieważ ja wymawiam haul i nie po englishowemu. Tak jak nie mówię Primark, Boże, Primark, Primark, tylko Primark i koniec, bo mi się tak podoba i koniec. No. I tak. A więc to będzie haul, zakupy, które zrobiłam w przeciągu 2 miesięcy ostatnich. Nie będzie to za wiele rzeczy. Jak tam oglądam te wasze haule. Boże, w tydzień tyle zakupów. Dobra, serio. Okej. Dobra. Bez komentarza. I tak, zacznijmy od tego, co dzisiaj kupiłam. Jest taka sobie bluza z Mickey Mouse'a, którą kupiłam w Primarku za 60 zł, będę przeliczała na polskie. I z takimi fajnymi uszkami. Takie fajne. Ej, zakochałam się w tych uszkach, one są takie fajne. Bo sama bluza w sobie nie jest jakaś taka rewelacyjna, ale tu te łóżka zwyciężają wszystko. Zwyciężają. Następnie też dzisiaj kupiłam konwersy, podróbki w Primarku. Czaiłam się na nie też już dosyć długo, z 2 miesiące. W końcu postanowiłam, dobra, kupię je. Kosztowały 40 zł. Tak wyglądają, takie czerwone. Ulubiony kolor. I tak. <clears throat> Może w ogóle w te wakacje miałam straszną fazę na kupowanie sukienek. Jak nie chodziłam nigdy w sukienkach, to przez to lato prawie praktycznie codziennie. Praktycznie codziennie prawie. I tak, zacznijmy od takiej bardziej seksownej. Wygląda tak. I nie wiem, jak tutaj będzie tak wyglądało, ale ona ma te takie dziureczki i że widać troszeczkę brzuszka, taka trochę seksowna jest, nie? <laughs> O tak. Tak o. I kosztowała ona w H&M-ie po przecenie 40 zł tylko, więc jak się rzuciłam, to już nie puściłam. Od razu do kasy. Mam 3 sukienki w tym samym fasonie, one są praktycznie identyczne, tylko kolorami się różnią. To jest pierwsza, taka biała, dosyć krótka, uwielbiam ją. Taka aniołkowata, taka bardzo grzeczniutka sukieneczka. Taka dobra na rozpoczęcie roku szkolnego na przykład. Ta jest taka z przodu krótsza, z tyłu dłuższa, ej, też jest bardzo ładna. O taka o.
I jeszcze trzecia, one są, mówię Wam, identycznie, tylko kolory różne. Taka jeszcze. Łososiowata taka trochę, nie wiem, jak to będzie wyglądało na kamerce. Na kamerze. I historia jest taka. Tą pierwszą kupiłam, nie wiem gdzie, z mamą. Za 80 zł, to pamiętam. A te dwie, tą łososiowatą i niebieską, byłam z ciocią w sklepie. W sumie to był taki bazarek, jak to się tam nazywa. No, taki targ, o, coś takiego. Ja mówię, nie, nie idę tam, nie lubię czegoś takiego, chodźmy do H&M-u albo do Bershki albo coś. Ale takie, nie, idziemy tam, tam są fajne rzeczy. Ja takie, dobra, to idziemy. I tak patrzę, nie, nie, nie. I widzę te sukienki, nie, kupuję wszystkie. I tam było ich mnóstwo i różne kolory, w ogóle cała tęcza. I ja zaczęłam wszystkie pod rząd przymierzać. I ta pani się tak <laughs> zdenerwowała, bo ja tam siedziałam w tej przymierzalni pół godziny. Ja takie, dobra, dam ci dwie za 50 zł i wychodź. Ja takie, dobra, wzięłam je, wyszłam, nara. <laughs> Następnie, też w Opolu, polskie zakupy, kupiłam sobie taką baseballówkę, bo ogólnie mam tylko jedną, taką czerwoną. Postanowiłam, że sobie taką też kupię. O, taka. Też nie mam zielonego pojęcia, gdzie ją kupiłam. Ale była z przeceny, więc ja w ogóle lubię przeceny. Uwielbiam przeceny w lato. Ej, tam są, można takie bluzki tanie kupić i bluzy, że w ogóle. Ale gdzieś nie więcej niż 40 zł mi się wydaje. Jeszcze jedną kupiłam, tak, z takim napisem Follow me, ale mama ją teraz wsadziła do pralki, więc nie mogę Wam pokazać. I kupiłam jeszcze w H&M-ie, też po przecenie. Jest strasznie pognieciona. Ale nie chcę się specjalnie na filmik jej prasować. Taka, jak to nazwać? To jest koszula bez ramion? Nie, nie wiem. Nie wiem. Bez rękawów? Bez ramion. Kupiłam ją za... gdzieś za... nie wiem ile. Gdzieś z 30 zł? 40? Nie wiem. I też się bardzo... Jest dosyć ciepła. Z takiego trochę grubszego materiału. I tak. W Bershce kupiłam taką... Miałam ochotę na taką krótszą bluzkę. I w końcu w niej nie chodziłam, bo mam za gruby brzuchol. <laughs> I też jest pognieciona, sorki. Taka bluzka, 20 zł, jeżeli się nie mylę, kosztowała w Bershce. Z takim tigerkiem. Ej, uwielbiam tygrysy. Ej, są takie piękne. Mam na tapecie, w komputerze i w telefonie, na telefonie. Wszędzie. Dobra. Zapomniałam jeszcze jedną sukienkę pokazać, to pokażę teraz. Nieczęsto chodzę w panterkach, ale ta mi się spodobała. Też w H&M-ie, też po przecenie. Ile kosztowała? 40 zł.
I ona nie wygląda teraz tak ładnie, ale do mojej figury niełatwo znaleźć taki fason, co będzie pasował. A ona tak jakby mnie wychudza, więc ją kupiłam. Tak fajnie, taka prosta sukieneczka do balerinek fajna, bo tamte to ja noszę zawsze do obcasów, a ta jest taka dobra do balerinek i dlatego ją kupiłam. <laughs> Chciałam od razu przeprosić za to, że jest taki bałagan tutaj, że najpierw to, później to, w ogóle znowu sukienka, znowu bluzka. Pierwszy raz robię takiego haula i haula. I nie ogarniam. Trochę zrobię nieporządek, a może się nauczę to później nagrywać. I to jest chyba mój ulubiony zakup, jeżeli chodzi o Polskę. Taka, znowu nie wiem, jak to się nazywa, koszula. Koszula bez ramion, jak już to mówiłam. Ona jest taka prześwitująca. Taka, nie wiem, czy to widać, ale widać przez nią troszeczkę brzuszka. Tutaj ma takie na końcu trochę, jak to się nazywa? Wiecie, to jest tak ciężko nagrywać filmik, jak w sumie mi brakuje słów, bo ja tutaj przyjechałam do Niemiec i ja się teraz uczę niemieckiego, nie? I ja z rodzicami gadam tylko po polsku, ale nie o takie słowa dziwne, jakieś koronkowe, o, na przykład to jest chyba koronka, czy co to jest tam, nie wiem. I po prostu zapominam polskiego. Dobra. Jeszcze mam... Aha, nie powiedziałam, ile to kosztowało. Ta bluzko, nie bluzko, koszula kosztowała też po przecenie. Myślę, że wszystko, co było po przecenie, nie kosztowało więcej niż 40 zł. Tego jestem pewna. Bo jeżeli z przeceny, to bym nie kupiła takiego. Dobra. I kupiłam jeszcze takie, jak to się nazywa, rajstopki, leginsy, bo to są takie bardzo cienkie leginsy. Kupiłam je w Primarku. W Primarku sobie je kupiłam i one kosztowały 15 zł. Jeszcze ich nie miałam na sobie, bo teraz się zimno zrobiło, za późno je kupiłam. Ale ogólnie lubię takie, bo oni robią takie różne, takie, to są na przykład takie z literkami. Robią też takie, jak to się nazywa, z paseczkami, że widać, że są poprzycinane takie. Jedne są też takie, że tutaj takie, jakbyś ubrała te. Nie pamiętam, jak to się <laughs> nazywa. Ej, serio, zapominam. Dobra, nieważne, zapomnijcie. Nie wiem, czy to widać, ale na nich są takie literki. Dobra. I jeżeli chodzi o ciuchy, to to koniec. I mam jeszcze trochę kosmetyków. Naprawdę niewiele.
Tak, pierwszy zakup to jest Big and Beautiful Boom z Astora i nie wiem, czy mam go polecić. Jeżeli lubicie posklejone rzęsy, polecam go jak najbardziej. Mojej mamie bardzo sklejał rzęsy i nawet jeżeli moja mama troszeczkę krótsze rzęsy ode mnie, a ja nie mam wcale za długich, to jak ona maluje sobie nim, zawsze odbija się tutaj. Mi tak samo, ale zawsze. Innymi nie, ale tym zawsze. Ma taką strasznie dużą szczotę, mega ogromną, która odbija ciągle tutaj i zawsze musisz mieć papier albo tak robić oko, żeby malować, więc to nie jest za dobre. Ale poza tym nie jest najgorsze. Następnie mam z L'Oreala Voluminous Extra Black. Voluminous. Dobra, ja będę czytała Voluminous. Razy 5. OX5. I ma taką szczotę. Szczoteczkę. Maniuśką. I jest naprawdę bardzo fajny i polecam go. I nie mam zielonego pojęcia, ile one kosztują, ponieważ moja mama mi je kupuje. Tak na spółę, więc ja nie mam zielonego pojęcia, ile one kosztują. No i tak. No i ten polecam. Jak najbardziej. Kupiłam też Fluid z Max Factora by Ellen Bethtrix Soft Resistant Makeup Light, bo ja jestem blada. I jak najbardziej go polecam. Jest świetny, dobrze kryje i starcza na długo. Nie musisz go dużo dawać jak te inne. Jest naprawdę bardzo fajny. Poza tym, jak zawsze, eyeliner, którego nie polecam. Nie polecam przeciwwodnego eyelinera z Essence. Polecam tylko te takie normalne, nie waterproof. One są okropne, one się łamią. A raczej nie łamią, tylko... Co one robią na oczach? One pękają. Po pewnym czasie zaczynają pękać. Takie robią kreski między oczami. Na oczach, a nie między oczami, Boże. Następnie, nie wiem, czy ta firma jest w Polsce. Nie mam zielonego pojęcia, bo pierwszy raz ją zobaczyłam tutaj. Ale jest P2 Impressive Gel. I to jest taka kredeczka, taki trochę eyeliner. I niesamowicie polecam, bo to w sumie nie jest waterproof, nie jest przeciwwodna, jak ja to zawsze mówię, tylko jest normalne, ale strasznie ciężko ją zmyć za pomocą wody lub nawet z tym, z tonikiem czy z czymś tam, jak to się nazywa, z mleczkiem.
Więc jeżeli idziecie na basen czy coś, to <laughs> niesamowicie ją polecam. I też bardzo fajnie maluje, więc nie ma żadnych wad. Kupiłam sobie tak jak zawsze. Rzęsy, rzęsy i jeszcze raz rzęsy. Jeden raz nakleiłam, a do innych pogubiłam kleje. Niesamowita jestem. No i to chyba na tyle. Aha, jeszcze mam do Was pytanie, bo dostałam, bo robiliśmy zdjęcia i mam tutaj zdjęcie. Ja nie wiem, czy ja mam je kupić. Patrzcie, bo tutaj są, nie mogę zerwać, jeżeli nie kupię. Wygląda to tak i nie jestem pewna, czy mam kupić to zdjęcie. Piszcie w komentarzach, czy kupić, bo wiem, że klasowe na pewno kupię, chociaż wyszłam jak... Po prostu tak wyglądam. Ale klasowe, więc na pamiątkę. I to chyba na tyle. Jeżeli chcecie więcej hauli, to piszcie, to będę starała się gdzieś tak co 2 miesiące nagrywać je, bo nie robię za dużo zakupów, jeżeli szczerze. Teraz się troszeczkę zaszalałam, bo dla mnie to jest zaszalenie na tyle zakupów, ja niedużo kupuję. Nie wydaję pieniędzy na prawo i lewo. Więc jeżeli podobał Wam się ten haul, to po prostu piszcie. Postaram się znowu nagrywać. Blablabla. Znowu się powtórzyłam, tak, pewnie. I jeżeli będzie. Jeżeli filmik będzie się sklejał, jak ja mam to powiedzieć? Bo nie chcę w tym filmiku robić za wiele cięć i będę je tylko sklejała, bo mój Nikon może nagrać tylko 5 minut, bo się przegrzewa, dlatego chciałam też kupić nowy sprzęt, ale do tego jeszcze muszę zarobić trochę pieniążków. No więc... Aha, kupiłam jeszcze laptopa, jeżeli chodzi o jakiś tam haul, ale tego pokazywać nie będę, bo to w sumie kupiła mi ciocia na urodziny 18, pół roku wcześniej. Tak, ale co tam? No i to na tyle, dzięki, że byliście ze mną, pa! Ej, już odłożyłam kamerę i w ogóle wszystko i zapomniałam o moim najlepszym zakupie, jak ja mogłam, patrzcie. Moje maksy, jak mogłam ich nie pokazać, nie wiem, jestem okropna. Jestem z nich bardzo zadowolona, tak jak mówiłam, na początku pierwszy tydzień był okropny w nich chodzenie, ale później, teraz są takie mega wygodne, mówię Wam, polecam, jeżeli Wam się podobają, bo nie wszystkim się podobają. Mi na początku się bardzo nie podobały i dopiero później się w nich zakochałam. Także są dosyć drogie, tak, 500 zł za nie zapłaciłam. 450 w sumie, więc no, polecam. Polecam, Karina Mazur. Aha, jeszcze zapomniałabym, moja różowiutka torebeczka, taka o torebka.
W sumie martwi mnie fakt tego, że jest różowa, bo chciałam jakąś czarną, ale zakochałam się w niej. Jeżeli by była czarna, to by była jeszcze perfekcyjna do tego. A tak to jest tylko bardzo fajna. I to na tyle. Żegnam się z Wami trzeci raz. Podobało się? Łapkujcie. Jeżeli chcecie więcej, subskrybujcie.